Objął pan fotel prezesa G G Network na początku tego roku. Proszę powiedzieć, jakie są pana największe osiągnięcia? Czy to były udane cztery i pół miesiąca?
To było udane cztery i pół miesiąca, bo zorientowałem się, co się dzieje w firmie i myślę, że wiem, jak wygląda firma i wiem, co firma powinna robić w najbliższym czasie. O osiągnięciach trudno mówić po czterech i pół miesiącach, bo to jest okres i tak bardzo krótki na zorientowanie się, co się dzieje i rozpoczęcie wdrażania nowej strategii. Efekty to będzie widać może pod koniec roku, a jeśli efekty będzie widać pod koniec roku, to osiągnięcia być może będą w przyszłym roku. No, mam nadzieję, że będą.
Długo był pan prezesem Interii. Czy są jakieś doświadczenia nabyte na tamtym stanowisku, które przydają się panu tutaj, albo może elementy, które chciałby pan zaimportować do G G?
Znaczy każde doświadczenie i każda pozycja, jaką się zajmuje, czy to w zarządzie, czy nie w zarządzie, jest zawsze jakimś tam cennym doświadczeniem, więc oczywiście, że w każdej kolejnej firmie korzysta się z doświadczeń poprzedniej i próbuje się wdrażać te rzeczy, które tam się udały, a można unikać rzeczy, które tam się nie udały, więc w pewnym sensie tak, aczkolwiek y, trzeba pamiętać, że jednak w stosunku do Interii, czy Bankiera, czy Wirtualnej Polski struktura gadu gadu jest zupełnie inna i, i trochę inaczej ta firma działa, trochę inną ma, musi mieć taktykę produktową. Co do samego działania firmy, to wszystkie firmy internetowe są jednak w miarę podobne, więc tu na pewno doświadczenie się przydaje.
Czy macie jakieś wzorce na zachodzie, może w Stanach, które szczególnie wam imponują i na których się wzorujecie? Zarówno chodzi mi tutaj o sprawy struktury całej firmy, jak i samego komunikatora.
Um, jeżeli chodzi o taką organizację firmy, to ja nie znam żadnych wzorców. Znaczy nie studiowałem nigdy struktury y, największych firm internetowych w Stanach. Szczególnie, że nie byłoby to chyba dla polskiego rynku jakoś szczególnie pomocne, bo tamte firmy są o rząd wielkości większe, w związku z czym no, tru-, trudno jakby organizację na trzysta osób wzorować na organizacji na trzy tysiące osób, bo to są jednak dwie zupełnie inne rzeczy. I ktoś, kto prowadził firmę na trzydzieści osób, a potem na trzysta osób, to wie, że to są zu-, zupełnie dwie różne sprawy, tak? Więc trudno się tu wzorować na organizacji. Jak chodzi o same produkty, to oczywiście podpatrujemy. Nie będę mówił kogo i gdzie, ale to tak jak wszyscy siebie podpatrują, Amerykanie też podpatrują Chińczyków, bo wiemy, tak? Więc to tutaj oczywiście śledzimy, co konkurencja robi.
Skoro już jesteśmy przy konkurencji, co jest w Polsce tak naprawdę konkurencją gadu gadu? Nie ma chyba przecież takiego komunikatora, który mógłby wam w tej chwili zagrozić.
To znaczy, jeżeli przyjrzymy się uważnie rynkowi, To jeszcze niedawno faktycznie można było powiedzieć, że gadu gadu praktycznie nie ma konkurencji, tak? Znaczy był oczywiście dysponujący też dość dużym zasięgiem Skype, takim na pierwszy rzut oka w megapanelu bliskim, ale gdybyśmy tak naprawdę głęboko sięgnęli i zobaczyli, jaka jest intensywność używania komunikatorów do tej komunikacji takiej podstawowej komunikatorowej, czyli tekstowej, a nie tam głos i wideo, w których oczywiście Skype jest bezwzględnym liderem, no to w tej podstawowej komunikacji komunikatora, czyli komunikacji tekstowej, to rzeczywiście konkurencji za bardzo nie było. Ona oczywiście tam była, miała te swoje parę procent rynku, może nawet czasem paręnaście, no ale to nie wpływało jakby szczególnie na pozycję firmy. Problem się pojawił i mamy teraz konkurencję, która jest znacząca i którą no, musimy konkurować, to jest Facebook, który za pomocą swojego czata daje pewien odpowiednik komunikatora, daje zasięg, no może nie taki jeszcze jak gadu gadu, ale zbliżony. I ludzie, co będziemy ukrywać, częściowo zaczynają używać czata na Facebooku zamiennie z komunikatorem, co powoduje, że jest to nasza konkurencja. To jeszcze nie jest konkurencja, która walczy o te same budżety reklamowe, bo my jednak mamy z trochę innej puli pieniędzy, ale walczy o czas użytkownika, tak? A czas użytkownika gdzieś kiedyś na końcu zawsze przełoży się na, na przychody firmy.
I jak w takim razie zamierzacie walczyć z tą konkurencją?
No nie jest trywialne powiedzieć, jak zamierzamy walczyć z Facebookiem, ale no chcemy znacząco poprawić jakość naszych usług, tak? I to jest podstawowa rzecz. Nie ma się co oszukiwać, że ostatnie lata to nie były najlepsze lata w, w wydaniu produktowym, jeśli chodzi o gadu gadu. Tak naprawdę, jakbyśmy na to popatrzyli, no trzeba uczciwie przyznać, że dużą część konkurencji to gadu gadu stworzyło, tak? Albo pomogło jej urosnąć. Nie do końca jakby znajdując balans pomiędzy tym, co w komunikatorze być musi, no bo firma musi zarabiać pieniądze, więc tam musi być jakaś reklama, tam muszą być jakieś dodatkowe usługi, a tą podstawową funkcją komunikatora, jaką jest komunikacja, tak? Ten, ta, ta, ten balans troszkę został zaburzony, ale to już zrozumieliśmy i najbliższe wydanie będzie już zupełnie inne.